Witamy wszystkich tutaj zgromadzonych. Wesołych świąt! Witamy na odcinku Wigilia, pierwsza firmowa Wigilia.
Walnął trochę wczoraj. Firmowa pierwsza. Ale w tym tygodniu już druga.
Tak, idzie... <laughs> W tej dobie już druga.
<laughs> W tej dobie już druga.
Idziemy teraz na zakupki. Piotruli jeszcze nie ma, bo zachlał.
Co, idziemy po jakieś pierogi, idziemy po krokiety.
Największy przypał z tymi dekoracjami i tak dalej.
Tutaj, tu są jakieś świąteczne. No dobra, zróbmy to w takiej jak krainę lodu. Cena? No Jaki mamy budżet?
<laughs> No trochę metrażu tam jest. Nie wiem.
No dobra, trudno.
Takie wesołe.
Nie, my taki z bombką. Dobra, to co klasycznie, z grzybami i z kapustą. A, no i grzańce trzeba wziąć.
No to będzie impreza. Ale będzie popijawka. Myślę, że z 7 litrów będzie ok.
Na moją odpowiedzialność.
Weź dwie. Bardzo cię proszę.
Na twoją odpowiedzialność? Tak. No dobra. Poproszę skrzynkę wódki i dwie oranżady.
Zakupy zrobione, znaleźliśmy to, co najważniejsze, czyli kubki i kieliszki. No i co, jedziemy już na salę, gdzie odbędzie się wigilia firmowa. No i tak to wygląda.
Cześć widzowie.
O, on jest.
Dotarłem.
Piotrek jest.
Ej, jest tu żelazko?
Jest.
Ja muszę upracować.
Ja też.
Goście są już w drodze.
No, panowie, zróbcie tak, żeby było dobrze, że tak powiem. O!
A nie są kolorowe?
Nie, bardzo dobrze.
Kolorowe!
No
Kolorowe, ty.
A ty jesteś k***a, widać, że
kolorowe, co?
No, słuchajcie, Piotrka mi się w głowie p***ali od tego gadania.
białe
Dajcie spokój, jakie głupoty takie gadać to aż wstyd.
łańcuchy i tak dalej. Biało srebro.
Utkaj ci tam na dole.
Normalnie jak przyozdobiony. Dobrze łapie. Ty no, elegancko jest. Patrz jak zrobił.
On mi drink daje. Ty robisz ze mną jakieś dziwne akcje.
Ej, masz lat?
17. Dobre?
Weź się k***a wyhuśtaj. No.
Się
Sam się wychodzi.
Weź się wyhuśtaj.
bójnij się tu. Ej, nie no, ale ładnie to wygląda.
Ładnie. Weź im nagraj, pokaż im.
Przebitki i puścimy muzyczkę. Ktoś taki jak ty, tyryrym, tyryrym. Nie muszę szukać dziś gwiazd. No bo po co, gdy swoją już mam.
Przeprowadzimy plebiscyt.
Rozdanie nagród.
Rozdanie nagród. Sami sobie będziemy nagrody przyznawać.
Uroczyste rozdanie skurkowańców.
TikTok Awards 2030.
Tak.
SKURKOWANCE Awards.
Kiedyś jeszcze była, a tam jeszcze.
SKURKOWANCE No Words, bo mi k***a brakuje słów <laughs> co do tego, co tu się odpier...
To będzie tak. Właśnie, SKURKOWANCE No Words.
Dobra, tu po prostu. Co to jest kurwa za sznur? Kto to tak powiesił?
No to ja, no bo już nie miałem co wymyślić.
Nie no, to już lepiej jakbyś na parapecie po prostu położył. Ale już mogę też Tak, proszę.
To dla mnie?
A co tam przyniósł?
A jakiś klimat?
Serio przyjdę. Skąd ty to dostałeś?
Dziękuję.
Dziękujemy, to jest dobry pracownik.
Tak, dziękujemy, dziękujemy.
Z pustymi rękoma się nie przychodzi.
A, no i...
Dobry pracownik, już chyba wiem, na kogo zagłosuję, kurwa.
Jeszcze dobrze wychowany jest. Ho, ho, ho! Przyszła choinka. No, nie sama, bo ja ją przyniosłem. Ale zawsze.
Święta pełną parą.
Można się bawić na...
Na pełnej dziurze jest, no. Co wy tu za melinę w ogóle robicie? Puszki, kartony, butelki. Dobre to było?
Dobry.
Mamy gości, przyszli. Już myślałem, że będziemy sami.
Yeah!
2 godziny spóźnienia.
Jesteś pierwszy prawie.
Musisz muzykę pod to musisz dodać, bo będzie
Widzowie, nikt nie przyszedł. Tadek przyszedł. Widzowie, kurwa, nikt nie przyszedł.
Odłączysz się?
Nie.
Ja nie podłączę.
Nie, jemu nie dawajcie, szanty będą leciały.
I znów bijatyk, i znów bijatyk, i bijatyka cały dzień.
Tadek nam robi content. Ten ma niezłą skarpetę.
Witam Państwa. Cześć.
Nie wiem, czy jeszcze was oblać.
O kurwa, stary.
Żebyśmy świętowali ten piękny rok. Witam Państwa.
Ej, stary, spóźniłeś się dużo, a jesteś jeden z pierwszych gości. Jeszcze prawie nikogo nie ma.
Cześć, kurwa, wesołych świąt.
Wesołych świąt.
Cześć, chcesz zainwestować w nowe osiedle na Żyrardowie? Windy kurwa jeżdżą na sztuczny ogień. Nie uwierzysz. Aha, też nie wierzyłem, dopóki się nie przekonałem. Każdy ogień kiedyś gaśnie.
Nie pozwól, żeby twój zgasł.
Ale wasz nie zgaśnie.
Nie pozwól, żeby twój zgasł. Zainwestuj. SKURKOWANCE SPZO.
Witamy.
Siema, siema, siema. Siema.
Dzień dobry. Witajcie w mojej kuchni. Robimy jedzenie. Robimy pierogi, robimy krokiety, podgrzewamy barszcz. Dobra, lecimy z pierogami i tak dalej, i tak dalej. A je ktoś pierogi?
Kto chce pierogu?
Z mięsem. Pieroga to i ja zjem. Zaraz to rozstawię to na stole i degustacja. O kur... ale idzie dym. Dym w kuchni.
Wystawka.
Wystawka.
Serwis.
Wystawka.
Kocham święta. Widzicie go? I to ja wam teraz coś pokażę, nie? Winowajca, k***a. Ale szczerze... Kurwa, jestem dumny z tego tatuażu. Ale zobacz to, jak k***a, to jest życie, jebane życie, nie? Dowiedziałeś się pół godziny przed, że będziesz robił jakiś tatuaż. Zrobiliśmy rzęziarę, 2 miesiące później widzi to Hania z rzęsy, kurwa, nie? Symulacja, jebana symulacja.
Cześć, witam gości. To jest mój syn, przedstawienie postaci.
Siema, siema.
To jest Sysy.
Pije WD.
Bonzo nie pije WD. Ja nie piję WD. Co Sysy masz do powiedzenia na tym temat?
Żałosne zachowanie.
Dzień dobry.
Jestem niegalowa.
No to moja wina?
Ej no, Czarek.
Zaraz zaczniemy oficjalnie Wigilię. Tadek już kończy.
No kto kończy?
Tadek.
Tadek kończy, no.
Nie kończysz?
Patrz jak się gra,
Zaraz kończy. Jebany chciał mnie pobić. Nie ufajcie Holendrom.
Przepyszne.
No to co, jak mam mikroporcik, siema widzowie, to ja, Inuś, montażysta, to gadamy, tu pierogi smażymy, już nie pokonałem w sumie, bo już tam się smaży jeden, a reszty nie wyjąłem, bo nie chciałem rękoma. Nie boimy się tłuszczy, bo nie jesteśmy pizdami. No i co, prowadzimy odcineczek.
Przekręcaj, zanim się nie zarumienią.
Ale ty mnie nie ucz, jak mam pierogi smażyć.
Jak smażyć.
Nie ucz mnie, jak mam pierogi smażyć. No właśnie tak, widzowie, on się nie zna. Pewnie on to będzie montował i będzie wiedział, co o nim mówię, ale taki właśnie jest ten szefu.
Śpiewajcie i grajcie mu. Piękna piosenka.
Zjedz, zjedz dużo, bo już na jesteś jak...
A o kurwa, parzy.
Mogę wywiady przeprowadzać?
Możesz.
Dobrze. Kim jesteś, co tu robisz?
Jestem zwycięzcą.
Kim jesteś i co tu robisz?
Ty, a ty nie wykraczasz poza swoje k***a kompetencje?
Awans zostałem.
Awansowałem go.
I nie wiesz, kim jestem?
On jest...
Kim jesteś, co tu robisz?
Jestem siostrą Filipa. Cześć!
Kuzynką.
To są wszyscy nasi ziomale, nasi bracia. Wiecie, o co chodzi.
Ja idę się przebrać, bo wyglądam k***a nieodpowiednio jak na Wigilię.
I grajcie mu małemu. Śpiewajcie i grajcie.
Niedługo rozpoczynamy galę. Ty nie wiesz, o co chodzi, nie?
Galę, rozdanie nagród oscarowych.
To wiesz, o co chodzi.
Wiem, mniej więcej.
Jednak wie, to tylko wy nie wiecie.
Dowiecie się później. Widzowie, ocencie outfit od 1 do 10.
O kurwa! A się przestraszyłem.
Erupcja!
Wesołych świąt.
Wesołych świąt. O, triki barmańskie tak zwane. O kurwa!
Co ty robisz?
Debilu.
Wesołych świąt.
Wesołych świąt.
Dziękujemy wszystkim tutaj obecnym. Dziękuję ci. Dziękuję też tobie.
Dziękuję.
Tobie też dziękuję. Pójdźmy śladem Jezusa Chrystusa. Dokonujmy cudów, ale niekoniecznie k***a wielkich. Cudy, cuda zdarzają się na co dzień, tak? Małych cudów, ale codziennie. Wesołych świąt!
Wesoły!
Witajcie, moi kochani w dzisiejszym odcinku. Ja, cringe straszny. Uwaga, teraz dla wszystkich. Seria pytań, na każde odpowiadamy jednym imieniem.
Imieniem. Kogokolwiek.
Nie może się powtarzać.
Tak. Raz.
Nie może się Raz możesz zagłosować na jedną osobę.
Nie możesz powtarzać, że jedna osoba do jednej kategorii.
SKURKOWAŃCE Awards, rozumiesz? Tak. Jest ankieta do wypełnienia, różne kategorie. Zaraz będziemy przydzielali nagrody, które są bardzo fajne. I pieróg, żeby się poczęstować. Proszę bardzo.
No i wiadomo, karty są anonimowe, nie? Żeby nie było.
Tak, nie podpisujcie się.
No naprawdę nie można powtórzyć. Mi pasuje do 2 1.
Zapytaj Tadeusza, jak tam.
Do wszystkich.
Patrzcie, Tadek wszystko wypisał.
No kto kończy?
Tadek kończy.
Tadek kończy, no.
Proszę Państwa, kategorie są takie. I Was też, widzowie, zapraszamy do oddawania swoich głosów w komentarzach.
Odcinek roku? No moim zdaniem to i tak jest Malta 3, które wchodzi już za kilka dni na kanał. Ale serio, to jest dla mnie odcinek roku, który będzie.
Najgorszy odcinek?
No ja miałem łatwy traf.
Ja wiem.
Piraci. Najgorszy odcinek.
Nie, ja uważam inaczej. Ostatni odcinek samochodu jest najgorszym odcinkiem.
Wszyscy? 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 Wszyscy. Idziemy na górę.
Stary, ja nadal wypełniam. Serio, nie potrafię wypełnić tego.
Malta 1 jest naprawdę dopierdolonym odcinkiem.
Słyszę, że jestem tam ja. Nie chcę nagrody.
A myślisz, że coś wygrasz?
Myślę, że nie, bo jestem taka bezpłciowa. Król przypału ja jestem.
Gabi, szykujesz się na wygraną?
Nie.
Tadek, wygrałeś nagrodę.
Już za chwilę, już za minutkę będzie ogłoszenie wyniku konkursu. Jest jedna osoba, której formularz został odrzucony, ponieważ w każdej kategorii jest Tadek, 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 tadek. <laughs> Mamy już wyniki. Oficjalnie rozpoczynamy SKURKOWANCE TikTok No Words. Filip, czyń powinność.
Pierwszą konkurencją, pierwszą kategorią jest Król Przypału. Tutaj niezwykle zażarcie toczyła się ta walka, szczególnie dwie osoby. Czarek jest jedną z nich, a drugą z nich jest Sysy.
<laughs> I wiemy, kto wygrał.
I tutaj rozegrało się to dwoma głosami różnicy, dlatego teraz zapraszam na górę Sysego.
Kurwa! Witam, dzień dobry.
Dzień dobry. Jak się czujesz? Jak się czujesz?
Jezu, jestem podekscytowany, nie spodziewałem się takiego obrotu spraw i co mogę powiedzieć? No, dziękuję bardzo za tą nominację.
Proszę bardzo.
Brawa dla mnie!
Brawa jeszcze raz! Super! Kolejna kategoria, czyli ekspert od dramy. I zwyciężczynią, że tak zdradzę, tej kategorii zostaje Wera! Zapraszamy, zapraszamy! Wera, jak się czujesz z tą nagrodą?
Brawo, brawo.
Jestem bardzo zadowolona.
Brawo!
Gratuluję ci, proszę bardzo, to dla ciebie.
Dziękuję pięknie, dziękuję, jestem dumna.
Brawo!
Dziękujemy. Mistrz wielkich planów. My na tym kanale ogólnie lubimy często sobie powymyślać jakieś nierealne rzeczy, potem tego nie dociągać i robić sobie wyrzuty sumienia. Lubimy tak zrobić. Ale jest wśród nas jedna osoba, która szczególnie po prostu pielęgnuje w sobie to uczucie. Dlatego zapraszam tutaj do mnie na górę Czarka! Proszę bardzo, to dla ciebie nagroda.
Dziękuję, dziękuję serdecznie. Plany mamy duże. W przyszłym roku planujemy coś niesamowitego, niezwykłego i niepowtarzalnego. Ale dowiecie się tego już w przyszłym roku. Nie będę spoilerował za dużo.
Dzięki!
Dziękuję.
Dzięki. Król rozmów o niczym. I ta nagroda wędruje do Bartka! Brawo! Czy jesteś dumny z tej nagrody, czy może ci to jednak ubliża?
Nie. Nie wiem. Nie wiem, ja nie potrafię rozmawiać.
Dobra, szacun, dziękujemy.
Dzięki! Brawo! O, to jest bardzo ciekawa kategoria. Mistrz fuck-upów. Nie zawsze wszystko może iść zgodnie z naszym planem. Dlatego na górę zaproszę Piotra!
Nie myli się tylko ten, co nikt nie robi.
Piotr!
Dzień dobry!
Dzień dobry. Proszę bardzo, to twoja nagroda. A teraz zostawiam scenę tobie.
Dziękuję, to dzięki wam. Tyle <laughs> w sumie w temacie.
Dzięki.
Dzięki! Dzięki, piątka.
Piątka.
Na razie. Przechodzimy do bardziej sprecyzowanych pytań na temat naszego kanału. Odcinek roku. I tutaj faktycznie wahało się to, bardzo się to wahało. Było równie 3-3, tutaj 4 głosy, tutaj znowu 3. Ale jednak ostatecznie na prowadzenie wysunął się odcinek z maratonu. Proszę bardzo.
Brawo! Chyba nie ma lepszej osoby do odebrania tej nagrody niż sam.
Nie, wszyscy razem, wszyscy razem.
Hip hip, hurra!
Ra. Dobra, dziękujemy.
Dzięki, dzięki!
Nie, ale szczerze, jest to dosyć fajna nagroda, ponieważ ten odcinek nagrywaliśmy na początku roku, gdzie nie mieliśmy praktycznie żadnego sprzętu, a i tak wyszedł zajebiście.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, dziękuję, dziękuję, brawa! Poczekam, aż zejdą, żeby zaraz dymali jeszcze raz. Najgorszy odcinek! Najgorszy odcinek ląduje do odcinka Kto zbuduje najlepszy okręt wygrywa. Proszę bardzo. Buuu.
Ale... Chwila, chwila.
Tutaj jest jedna bardzo ważna historia do przytoczenia, proszę bardzo.
A mianowicie
Poczekajcie, panowie, mam tylko jedno pytanie, a potem mówcie co chcecie.
No, mów.
Opowiedzcie nam o tym, jak to się stało, jak rozcięliście dwa rowery i nic się z nimi potem nie stało w sumie.
po prostu wypadki się zdarzają.
Tak.
Dziękujemy bardzo, jest to fajna nagroda.
Brawa, brawa! A nie, sorry. Kontenciarz. I nagroda kontenciarza roku ląduje do, tutaj też zdecydowanie zdeklasowana, zdyskwalifikowana konkurencja. Zapraszam na górę.
Nie rozdajemy.
Czarek! Zapraszam! Brawo! Złoty już masz, to dam ci srebrny.
Dziękuję.
Jak wpadasz na te pomysły?
Jak ty to robisz?
Jak?
Nie wiem.
Brawo! Brawo!
Nagroda mistrza drugiego planu wędruje do Bartka, a ja przekazuję nagrodę mistrza wielkich planów, ponieważ ja tak szczerze nic nie planuję, a Filip, jeżeli nie wiecie, ma kajecik, kurwa, i gdzie zapisuje wszystkie plany i wszystko dosłownie, kurwa.
Ale nie, czekaj.
Więc moim zdaniem jemu należy się ta nagroda. Wielkie gratulacje.
A w takim kontekście to tak, to dziękuję. Dzięki!
Dziękujemy.
Kochamy was!
Dziękujemy!
22:30, niestety Inuś musi zawijać.
Tak.
Trzymaj się, dziękuję bardzo, że wpadłeś.
Dziękuję.
Szczerze, wręcz skandal. Po ostatnim odcinku odezwała się tylko jedna dziewczyna do Inusia. Kurwa, co to ma być?
Ogarnijcie coś z tym, nie? Zróbcie coś.
Święta idą do chuja.
Przecież jest Instagram.
Dobry chłopak, nasz chłopak.
On jest taki...
Dobry chłopak.
To jest kurwa fajny chłopak, to jest elegancki chłopak mój.
Jak ten Instagram jest?
On jest elegancki.
@inuś?
On umie tańczyć i wszystko umie.
Umiem. Dobra, łapcie go. O, widzisz? Mówiłem, że da radę.
Dzieci są pojebane, serio.
No.
Czarek, co ci się stało?
Nic, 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 nic.
To koniec.
Widzowie, dziękuję za oglądanie tego odcinka. To są nasze Instagramy.
Pozdro.
Subskrybujcie, komentujcie i jeśli lubicie Czarka,
Czarek!
To dajcie mu buziaka.
zostawcie tu lajka, bo jeśli nie zostawicie, to go kurde duszę.